Cześć, ja nazywam się Przemysław Merta. Na co dzień pracuję jako specjalista do spraw utrzymania sieci. Z sieciami komputerowymi jestem związany w zasadzie od czasu studiów, ale nie tylko z sieciami, również z systemami Linux, Windows. W ramach mojego kanału chciałbym zaprezentować projekt sieci, ale nie tylko sieci, również różnych usług, które będą pracować w ramach tej sieci. I tak po kolei w ramach tego projektu będę konfigurował urządzenia typu switche, routery, ale również jakiś firewall w oparciu tutaj akurat o pfSense'a, który też trochę będzie skonfigurowany tak jak New Generation Firewall, chociaż nie do końca spełnia te wymagania. W ramach tego projektu też skonfiguruję redundancję bramy HRSP, protokoły routingu takie jak OSPF. W sumie chyba głównie to będzie OSPF, bo jest najbardziej znanym protokołem routingu. Na pewno będą skonfigurowane też trasy statyczne i w małym skrócie też będzie omówiony i skonfigurowany protokół BGP. Sieć, którą tutaj będę konfigurował, ma zobrazować sieć firmową. Na ten moment tutaj tylko widzimy urządzenia sieciowe, które będą konfigurowane, natomiast docelowo będzie ta sieć uzupełniana o nowe elementy, takie jak na przykład Windows Server, czy też inne serwery, na przykład Zabbix. Również w ramach tego projektu uruchomię Dockera, serwer usług typu FTP, HTTP. I w zasadzie to jeszcze zobaczymy w trakcie, jakie pojawią się pomysły. Natomiast chciałbym, żeby ta sieć prezentowała takie prawdziwe środowisko. Ja się tutaj będę skupiał na programie GNS3. Wiem, że dużo rzeczy można zrobić w Packet Tracerze, ale akurat ja wybrałem to środowisko z tego względu, że można tutaj używać maszyn wirtualnych z prawdziwym systemem operacyjnym. Packet Tracer nie daje tej możliwości, aczkolwiek w ramach GNS-a niestety pojawią się pewne problemy i niektóre rzeczy będę konfigurował w trochę innej kolejności, niż wymagałaby tego logika, ale to będzie wynikało tylko i wyłącznie z tego względu, że no, po prostu pewne rzeczy nie chcą <laughs> działać, jeśli się to konfiguruje w jakiejś tam logicznej kolejności. I tutaj na pewno metodą prób i błędów doszedłem do tego, że niektóre rzeczy trzeba trochę od tyłu skonfigurować, ale to też na bieżąco będę starał się powiedzieć, dlaczego akurat konfiguruję coś, nazwijmy to od końca, a nie tak jakby logika nakazywała to robić. W każdym razie zapraszam do kolejnego odcinku.